Hejka, witajcie na kanale Ajka. Dzisiaj będziemy otwierać taką <laughs> laleczkę. Um, dobra, to zaczynamy. Oj, tutaj. Trzeba tą pierwszą taśmę. Ach, ja tego nie będę. O, jeju, jeju. Dobra, jest. Bum. Dobra, i pierwsza warstwa jest, poszła. I tutaj jest taka jakaś, nie wiem, laleczka. Laleczkę i takie serduszko. Dobra, to tutaj jest jakiś rebusik, ja nigdy tych rebusów. I teraz kolejna warstwa. O. Takie jakby, nie wiem, takie coś, że jaka jest lalka, no po prostu czy ona tam sika, czy co. <laughs> Dobra, i takie to jest. Ta lalka mi zbyt ładnie nie wyszła, bo ma cienką szyję. Mhm, dobra. Otwieramy kolejną. Mm. Jest. Ojeju, jeju. Na, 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 na. O, i tak to mniej więcej wygląda. I teraz to są takie paczuszki. Jest taka duża, jakaś jeszcze nie wiem, taka, taka, taka i taka ciupinka. I na każdej y, pisze lol, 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 mm, <laughs> lol, lol, tego, tego praktycznie lol nie widać tu. Ale dobra, zacznę chyba od tej najmniejszej. Boję się, że tutaj coś ścięłam. Coś takie małe. Ta taśma jest... Dobra. Nie, chyba tej paczuszki mi się nie uda dobrze o, otworzyć. A nie, jednak jest coś, jest coś, jest coś. Dobra, jest taka mała bransoletka, której praktycznie nie widać. Sobie ją położę tutaj. Nie wiem, tego i tak pewnie za chwilę nie zauważę. O, i jeszcze jest taka kolejna, taka sama, <laughs> też taka ciupinka. No. I kto tu jest taki? Dobra, to teraz będę robiła taką kolejną paczuszkę i otwieram. Tych paczuszek nie umiem dobrze otwierać.
Nie. Byle żeby mi się tutaj nic, nie wiem, nie porwało. Bo to jest wszystko. Chyba tu nic nie ma. Mam nadzieję. Tu jest... O. I... Gdzie to jest? Ja tego chyba nie pocięłam. Dobra, mam. Troszkę mi się tu ucięło. Ale tak to wygląda, to jest sukieneczka. Tutaj już więcej nic nie ma. Teraz kolejna <laughs> paczuszka. Takiej wielkości. Dobra, i dobra, ja chyba nic nie przecięłam. Tu jest gruba warstwa bibuły. Ale dobra. Jest taka bluzecz, yy, bluzeczka. Teraz y, przechodzimy do takiej, no już y, prawie <laughs> największej paczuszki. Tutaj mi się bardzo łatwo, albo nie tak łatwo. No, gdzie to jest? Yy. Może z drugiej. A nie, bo to tu jest to. Ja nie jestem zbyt y, dobra w, w takich małych rzeczach, otwieraniu. Coś takie, takie małe. Jest, jest, jest. I to jest taka buteleczka. Dobra, teraz największa e, paczuszka. Jeszcze chciałam powiedzieć, jeżeli dotrwaliście e, do tej e, części odcinka, to napiszcie w komentarzach lol. No dobra, to teraz tą największą otwieramy. To się boję, że to pewnie będzie... O, laleczka. Tak. I ona tak wygląda. No i to teraz ją trzeba jakoś ubrać. Nie spodziewałam się, że to wyjdzie z tego. To taka bluzeczka. O, butów nie ma. Spódniczka. Ona jest taka mała, przepraszam was, że takie do góry nogami to otwieram. No ale dobra. I tu są takie małe buciczki. Znaczy, jakie buciczki? To chyba nikt by nie pomyślał, że to są buty. Dobra. I chyba jedna paczuszka się gdzieś zgubiła. Oczywiście. Ech. Spadło. A nie, spadło, spadło. Jeszcze jest jedna. Jest. Też bardzo mała paczuszka. Taka. I otwieramy. O, tu jest coś. Będę tak otwierała.
Dobra, tutaj buciczki jakieś. No, tych butów się nie da założyć. Dobra, to tak wygląda mniej więcej ta lalka. Tego nie będę pokazywała, jak ja to będę później wszystko przyklejała taśmą, bo to będzie dosyć nudne. No dobra, to pa. No i na tyle z tego odcinka. I subskrybujcie mój kanał, czyli Ajkę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku i dawajcie łapeczki w górę, w górę. To pa!